Zawiódł cię człowiek? Nie polegaj na ludziach. Przeklęty, kto na człowieku polega i z ciała czyni swoje oparcie, a od Boga odwraca się jego serce. Zbadaj swoje serce najpierw. Stań się tym, którym chcesz być dla innych i którym Bóg chce cię widzieć. A On pogodzi cię także i z twoimi wrogami. Tak jak dzisiaj ciebie zawiódł ktoś, tak ty zawiodłeś kiedyś kogoś. I tak wszyscy zawiedliśmy Boga. Nie oczekuj, że nie spotka cię nic złego od ludzi. Naucz się w ogóle nie oczekiwać. Czy wiesz, czemu nie musimy niczego oczekiwać od innych? Bo mamy wszystko i to zupełnie w stu procentach pewne od Boga.